Tego 15-metrowego Flexi Wonder podniosę jednym palcem. Można do niego dokupić specjalną głowicę zraszającą. Z jej pomocą wykonacie wszystkie prace wokół domu i na ulicy. Świetnie też sprawdzi się na kempingu i na łowi. Olbrzymi wąż ogrodowy zagradza twój garaż? Jeśli tak, to najwyższy czas to zmienić. Dwa węże Flexi Wonder zajmują mniej miejsca niż puszka z farbą. Możesz przestać irytować się z powodu ciężkich, poplątanych i brudnych węży. Zamów go i przyglądaj się, jak fantastycznie rośnie. Na pewno go pokochasz. Po zakończeniu pracy w ogródku wystarczy zakręcić wodę, a on zaczyna wracać do swoich niewielkich rozmiarów. Dzięki temu Flexi Wonder jest naprawdę mały i wszędzie się zmieści. Waży mniej niż pół kilo, więc mycie samochodu i podlewanie trawnika może stać się fantastyczną zabawą dla całej rodziny. Bez dźwigania i bólu pleców. Zwykłe węże ogrodowe skracają się i zaginają, ale nie Flexi Wonder. Jego sekret to efekt harmonijki. Dzięki niemu może natychmiast się rozciągnąć, gdy zaczyna płynąć przez niego woda. Wykonany jest z odpornego na uszkodzenia rozciągliwego nylonu przemysłowego. Wewnątrz umieszczony jest wąż polimerowy o grubych ściankach. To zapewnia bardzo